Dzień dobry wieczór Państwu. Nadajemy dzisiaj, jak zwykle, z mojego pokoju. Po lekkiej przerwie, po vlogmasie. Także dziś już nie będzie najlepszego kalendarza adwentowego na YouTubie. Bardzo mi przykro. Wróci w grudniu. Mam dziś sporo rzeczy do załatwienia, więc postanowiłam, że zabiorę Was ze sobą, bo czemuż by nie. Jestem troszkę w rozsypce, włosy nieumyte i tak dalej, ale to dlatego, że idę dziś do fryzjera i będą to zmiany. To nie będzie tylko podcięcie włosów, będą zmiany. Trochę się ich boję, stresuję się bardzo. Do tego idę pierwszy raz do, do nowej y, pani fryzjerki. Y, I, i, i nie wiem, co z tego wyjdzie, ale ufam, że będzie dobrze. Gorzej być nie może w każdym razie. A więc przebieram się i jazda. Pojęcie nie macie, jak trudno mi jest tutaj y, ułożyć jakikolwiek kadr, żeby nic nie pokazać. Ale tu nie chodzi o żaden rąbek tajemnicy, tylko po prostu panuje tu jeden wielki rozgardiaż. Ale co wam chcę pokazać? Dosyć istotne. Znaczy, istotne, nieistotne. Ciekawostka. Zamówiłam sobie kurtkę ostatnio przez internet, bo bardzo polubiłam zakupy przez internet. Dosyć... Yy, no, no nie jest to nic yy, no, nowego, no po prostu kurtka dosyć modna teraz i jest piękna, po prostu jest piękna, to trzeba przyznać. Rękawy mi się zwinęły teraz od swetra, ale nieważne. Wygląda następująco. Proszę bardzo. Rozmiar jest w miarę ok. Ale rzecz pierwsza. Ja mam niestety bardzo długie ręce. I jak widzicie, to jest masakra. Za krótkie rękawy, totalnie. I to jest także nie do przeżycia. Rozwinęłam. Jeden. Trochę lepiej, ale nadal za krótki. Jeszcze tutaj taki frędzel jest. Wygląda tragicznie. Bez szans po prostu, żeby chodzić z takimi rękawami. I druga rzecz, jeszcze gorsza. Tutaj od środka jest futerko, które się sypie jak jasny gwint. Po prostu przejdę w niej kawałek, wszystko jest w kotkach czarnych. Więc z bólem serca muszę ją odesłać. Nie będę nawet mówić z jakiego sklepu, bo po prostu szkoda gadać. Nie ma co reklamować, jak ktoś tak jak ja kupi i odeślę. Więc muszę to spakować i chyba po drodze e, nawet mam paczkomat. Hmm.
I won't make it easy.
No co? Delikatna, kosmetyczna zmiana. Czekajcie, ja się jeszcze pomaluję. No, od razu lepiej. Także tak, jak widzicie, moje włosy są teraz znacznie krótsze. Ja je miałam już naprawdę bardzo długie. Tak mi się plątały. Było to nie do zniesienia. Do tego kolorek. Już oficjalnie jestem brunetką. Mój blond niestety był taki, że był ciemny, taki mysi. Mm, był to taki kolor bez koloru. Nie podobał mi się. A stwierdziłam, że taki brązik, no może by, będę w końcu wyglądać na swój wiek, a nie jak nastolatka. No i grzyweczka delikatna na boki. Bardzo mi się podoba. Trochę taka pani profesor, ale nie, dla mnie jest okej. Czuję się naprawdę w porządku. Mogłam zostawić odrobinę dłuższe, ale urosną. Także nie ma żadnego problemu. Jeszcze są lekko pocieniowane. Coś w stylu wolf cuta, ale tak delikatniej. Coś takiego. Może się kiedyś odważę, żeby zrobić to tak e, kompletny wolf cut, czyli tam jest bardzo dużo cieniowania, ale to jeszcze nie ten moment jednak. Więc teraz jest jak jest. Przyzwyczajcie się do nowej Pauliny. Czekam jeszcze tylko, aż przestanie padać, bo jeszcze muszę się wybrać na wulkanizację i do ogrodniczego. Przez te, te mrozy wszystkie. Nie wiem, czy to jest normalne, ale uszło mi strasznie powietrze z kół w samochodzie, a że ja sama, no chyba, nie, nie wiem, czy podołam z napompowaniem kół, to po prostu chyba podjadę na wulkanizację, żeby mi tam panowie pomogli. E, a ogrodniczy, po co ogrodniczy? A to już tłumaczę. Oto moja monstera, którą już niejednokrotnie widzieliście. Ładnie puszcza nowe pędy, roz, rozrasta się. No jest piękna, dosyć szybko urosła, nawet mi palika brakuje. Ale co się stało? No to się stało. Grzybol mi zaatakował niestety moją piękną roślinkę. Więc muszę spryskać ją i, i resztę, które mam w pokoju zresztą też, bo też je coś zaczyna brać. Niestety, to jest choroba chyba zakaźna. No i tak to się kończy. Boję się, że będę musiała ją jeszcze przesadzić i płukać korzenie, bo trochę późno zauważyłam, co się dzieje. A mi jest jej tak okropnie żal. Proszę. No cudowna. Ona ma, nie wiem, trzy lata, cztery, coś takiego. Nie jestem pewna.
I to jest moje oczko w głowie, moja ulubiona roślinka. No, bardzo by mi jej było żal. No, ten jeden liść już obcięłam. No, ale tutaj widzę też coś się ta na końcówkach. No, średnio lubię się babrać w kwiatkach. Lubię je mieć, lubię je sobie podlewać. Ale jak mam grzebać w ziemi, to mnie coś chyta. Nerw. Nie lubię. Nie lubię po prostu. Ale cóż. Trzeba zadbać o swoje dzieci. Udało się. <laughs> Proszę, sklep ogrodniczy otwarty. I lecę po antidotum dla mojej monstery.
Easy for you now. Mm. You got two minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I
Patrzcie, jak pusto. Tutaj normalnie w lecie jest pełno drzewek, kwiatów, milion roślin. Teraz, że zima, to pusto. Ale uwielbiam tu chodzić, choćby na spacer. Załatwione. Na wulkanizacji nawet nic nie nagrałam, bo to była tak szybka akcja, że po prostu weszłam, mówię, potrzebuję kupić powietrze do opon. <laughs> Pan mi dopompował, nawet mi tam nie, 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 no, nie kazali płacić za to, także fajnie, fajne chłopaki. A co do tego, tego ogrodniczego, to moment. Dostałam taki preparacik grzybobójczy. Mam nim obficie spryskać liście i jeszcze nalać trochę do korzeni. Ech, tylko muszę najpierw odczekać parę dni, żeby ziemia była trochę przesuszona, więc jeszcze grzyb chwileczkę tam musi być. A potem będzie atak. Naprawdę się martwię. No. Ale też fajna pani doradziła mi. Ja dziś w ogóle mam jakiś dzień zwiedzania lo- lokalnych biznesów na swojej wsi. E, bo i, i fryzjer tu, i wulkanizacja tu, i, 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 i ogrodniczy też mam blisko, także <laughs> wszystko pod nosem. A jeszcze, jak się okazało, czeka mnie dzisiaj lekcja gitary, której udzielam. Nie uczę się, tylko udzielam. Jako że jutro jest święto i cały dzień będę w pracy. Tak, to brzmi abstrakcyjnie. W ogóle mi się wydaje, czy mam dzisiaj jakiś głos obniżony. Nie wiem, czy nie będę chora. Bo tak... <laughs> Mówmy wysoko! Sorry, odklejka. Ja to już pokażę kwiatkom, żeby się bały. Znaczy nie kwiatki, tylko grzyby. Jak się boją. To będzie ich koniec. A i tak wymalowałam sobie usta, bo robiłam zdjęcie na Instagrama, ale wrzucę go chyba dopiero wraz z filmem, żeby nie spoilerować. Też dwie czwarte.
A, i łamańce były po jednym. Czyli bum, taka, pam, pam, bum, taka, bum, taka. No, powolutku tym razem. I tak to właśnie wygląda wasza youtuberka po całym dniu. Włoski spięte. Nie wygląda to źle. Trochę mi się już rozwaliły. Ale jest w porządku. Ale to nie koniec tego dnia, bo sobie obrałam jeszcze jeden cel na dzisiaj, który brzmi a, złożyć fotel. Tu jest. Kupiłam go już jakiś czas temu, ale jakoś nie było czasu go złożyć. Właściwie to jakoś ponad miesiąc temu. Uuu, nieźle. Także mimo, że jest już po dwudziestej drugiej, to ja <laughs> muszę go złożyć, bo nie zrobię tego nigdy w innym wypadku.
Slip into your dreams tonight. Oh, so give me, so give me your all. I'll take it, I'll take it to more. So I stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sphere. You're falling into me, touch me. I swear
Nie ma instrukcji. Będzie zabawnie. Mówią, że to przy składaniu mebli z Ikei dostaje się nerwicy, kurwicy i, i wszystkiego pochodnego. A ja myślałam, że jak z Iska zamówię, to będzie lepiej. A tu nawet instrukcji nie ma.
you will do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger. But don't you try to call me tomorrow. There's nothing personal in having a little fun, no, no. You wait and see if it's worth your while. Mm-hmm. So give me, so give me your all. I'll take it, I'll take it to more. So I stick like glue inside your mind. Just watch me
Do góry. O! Działa. I w dół. Eee, jest. Fotel tutaj. Do góry nogami. Znalazłam instrukcję.
breaking your sphere. You're falling If you touch me, I swear you will do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me.
Pierdzielone śrubki. Nigdy więcej nikogo nie skrytykuję, że nie może trafić do dziury. Ludzie, co tu się działo? No pokonały mnie te śrubki po prostu. Potrzebowałam jeszcze pomocy kogoś, kto by przytrzymał oparcie, bo jest bardzo ciężkie, żebym mogła wkręcić śrubki, bo jego się nie dało tak po prostu położyć i dopiero wkręcać, trzeba było go trzymać. O Jezu, dajcie żyć. Nie chciały wchodzić te śrubki. Nienawidzę mebli. Po znalezieniu e, instrukcji jeszcze się okazało, że nie mam jednej części. Przeszukałam wszystkie pudła i okazało się, że jest jakby jedna część, ale jakby w trzech. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. To jest osłonka na ten taki trzonek. Także próbowałam to wyjąć z powrotem, bo to było tylko na włożenie tam jedno do drugiego. Nie wyjdzie, nie wyjdzie, z całej siły ciągnę, nie wyjdzie. Koniec, więc nie ma osłonki. Mam to w nosie. Women, można sobie teraz mówić o women. Mam dosyć dzisiejszego dnia. Totalnie. Idę się umyć i spać. A wam życzę... Cio tam! Wam życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i pa.